Tutaj już w klubie współpracujemy od dawna pod kątem właśnie rozwoju mentalnego, psychologii sportu. Jest to współpraca nie tylko z zawodnikami, ale z takiego systemowego, szerszego podejścia, również z rodzicami, z trenerami. Natomiast z zawodniczkami polega to tutaj na rozwijaniu umiejętności takich jak komunikacja w zespole, szczególnie jeśli chodzi o sport drużynowy, jakim jest piłka nożna, budowanie przekonania czy wzmacnianie przekonania o swojej skuteczności piłkarskiej na boisku, ale też ważnym elementem jest pokazanie, że rozwój mentalny również poprzez sport i w sporcie to może być też dobra zabawa i właśnie element rozwoju nie tylko przydatny w byciu w piłce nożnej, ale też który może się przydać życiowo. Nie sądzę, że to jest coś innowacyjnego, to, to działa od dawien dawna już w Polsce, ale też, też za granicą, szczególnie w sportach drużynowych, ale nie tylko, również we wspinaczce chociażby, więc to, to funkcjonuje od dawna, natomiast przeniesienie na sport dzieci i młodzieży nie jest kalką, ponieważ jest to właśnie sport dzieci i młodzieży, gdzie, gdzie inne cele ma sport sam w sobie, również takiego rozwoju życiowego poprzez, poprzez sport i wyciągania lekcji życiowych. I tutaj znowu wchodzi w grę praca bardziej z rodzicami, z trenerami. To z trenerami jestem w miarę w stałym kontakcie regularnym odnośnie ich celów, spojrzenia na pracę. Natomiast z rodzicami również dzisiejszy temat będzie, będzie opierał się na strategiach, działaniach, zachowaniach, które mogą być wspierające dla ich dziecka, dla ich córki w ich funkcjonowaniu w sporcie oraz jak ich zachowania rodziców mogą utrudniać. Więc będzie um, takie zmierzenie się wizji samych dziewcząt, jak one postrzegają wsparcie um, oraz też te odwrotne zachowania rodziców oraz na ile jest to spójne ze spojrzeniem rodziców na swoje zachowania. Więc zobaczymy. Jednak zawsze to jest pe- pewna refleksja rodziców nad tym, czy faktycznie ich działania są wspierające rozwój, rozwój ich córek w sporcie.
W takich zajęciach dziewczyny nie uczą się tylko grać w piłkę, ale uczą się przede wszystkim też pracy w grupie, Uwierzenia w samych siebie, w swoje możliwości, dążenia do jakiegoś swojego celu. Te zajęcia też pokazują, że nie zawsze możemy iść do przodu, po drabince wspinać się do góry, ale czasami jest też taki moment, że trzeba zejść kilka kroków w dół i to jest też czasami ciężkie dla takich, nie mówię, że tylko dziewczyn, ale starszych osób, młodszych chłopaków, dziewczyn, którzy grają w piłkę, którzy jakiś mają sport, że motywacją swoją i zaangażowaniem trzeba zawsze iść do przodu i ten kroczek w tył daje zawsze nam tą szansę, żeby znowu się można podnieść i iść do góry. I takie treningi właśnie dają dużo, bo mm, mogą y, czuć się też, y, tak jak, jakby to powiedzieć słowo, dobrze ująć, że muszą też bardzo w siebie uwierzyć i ta wiara w siebie czasami jest ciężka, bo motywacja takich młodszych dziewczyn to czasami jest ciężko się zmotywować i szybko do góry się też wypinać. Zawsze jest dużo rozmowy między nimi, dużo rozmawiania, pokazywania różnych szereg właśnie działań, jeżeli chodzi o grę w piłkę nożną, o, o nie tylko grę w piłkę, ale o bycie samych sobie w, w drużynie, w grupie, na, na życie codzienne, więc no, wydaje mi się, że daje to dużo im, daje taką właśnie też naukę dążenia do swojego jakiegoś tam celu, ale też małymi kroczkami, żeby po prostu nie dawać od razu takiego powera, tylko po prostu muszą też wiedzieć, że czasami trzeba się cofnąć, żeby po prostu wejść do góry jeszcze drabinkę, pięterko wyżej i być z tego zadowolonym i dać siebie po prostu całe serducho. Tak. My jako, jesteśmy jaką jedyną teraz akademią, szkółką w Gliwicach, którą mamy certyfikację dla, dla dziewczyn. Yy, tą certyfikację no, zdobyliśmy też, no, można powiedzieć, przez naszą dużą, ciężką pracę, dużo, dużo papierów, dużo załatwienia spraw. Tak naprawdę cieszymy się, że mogliśmy po prostu do tego celu też wspólnie, i to też z dziewczynami, no my jako akademia dojść, dlatego też mamy tą certyfikację i cieszymy się z tego względu, że jako jedyni w Gliwicach mamy taką certyfikację dla dziewczyn. No i to też jest też taki teraz obowiązek dla nas, przede wszystkim jeszcze większy, no bo musimy teraz też się wykazywać różnymi tam podzespołami, jeżeli chodzi o tę certyfikację, gra w ligach, gra w turniejach, więc dziewczyny też grają teraz w ligach. Za tydzień mamy pierwszy mecz ligowy swój u nas na arenie, na Orkana osiem w Gliwicach, więc też te mecze są teraz co tydzień rozgrywane, więc zawsze jest albo u nas, albo gdzieś jaki mamy wyjazd, czy Częstochowa, czy Ruda Śląska, czy Katowice.